Cześć, witajcie. Dzisiaj recenzja takiego to już w zasadzie starego magazynu z LEGO Star Wars. Dostajemy w nim minifigurkę Bo-Katan Kryze, jetpack, dwa blastery oraz tam złotą kartę, która tak się prezentuje. Ona gdzieś tu jest za saszetką. Cena tego magazynu to 19,99 zł. No i jest to numer, nie wiem który, ponieważ tu jest jakaś naklejka i mi to zasłania, więc nie powiem wam, który to jest numer, a nie pamiętam, kiedy wychodził, no ale dzisiaj zrobimy sobie jego recenzję. Udało mi się go zakupić po jakimś już czasie, od kiedy wyszedł. No i jestem zadowolony i szczęśliwy, że będę miał minifigurkę Bo-Katan Kryze, ponieważ tydzień temu, gdy to nagrywam, bo jak to nagrywam jest środa 26 kwietnia, to tydzień temu zakończył się trzeci sezon Mandaloriana, który uważam, że był super, ale dzisiaj nie o nim rozmawiamy, tylko o magazynie, więc nie przedłużając przechodzimy do przeglądu tego magazynu. No i magazyn otwarty. Dostajemy tutaj złotą kartę, którą już teraz Wam pokażę. Nie będzie żadnego cięcia na specjalne jej pokazywanie. Jest to Wrecker, karta limitowana numer 18, więc jeżeli ktoś zbiera karty ze Star Warsów, tutaj taką oto znajdziecie. Jest to chyba z Bad Batcha, nie jestem pewien. Jakby nie oglądałem Bad Batcha. Sorry wszystkich fanów Star Warsów, szczególnie kolegę z klasy, z którym rozmawiam o Star Warsach, ale no, Bad Batcha nie oglądałem. No i co, mamy tutaj minifigurkę Bo-Katan Kryze, która myślę, że nie jest w żaden sposób uszkodzona i wszystko w środku się znajdzie. No i magazyn, od którego zaczynamy, później minifigurka, więc jeśli nie interesuje Was magazyn, no to znajdziecie czas tutaj na dole, w którym omawiam minifigurkę. No a teraz czas na magazyn. No i dobra, tak prezentuje się ta strona pierwsza i teraz już widzimy, który to jest numer. Jest to numer trzeci na 2023, więc jednak to nie jest stary magazyn. Myślałem, że wyszedł jeszcze w 2022. Mamy tutaj jakieś friendsy. Pierwsza strona tam z jakimiś rzeczami. Komiks, jak to w każdym magazynie. Mamy tutaj Dartha Vadera. Super by było, jakby go dali do magazynu, ale to się chyba nie wydarzy. Więcej komiksu. Rey Skywalker, a właściwie Rey Palpatine. Mamy tutaj komiks ciąg dalszy. Więcej komiksu. Jeszcze więcej. Ciąg dalszy komiksu. I mamy pierwszą część plakatu. Tutaj mamy wybierz stronę mocy Obi-Wana i Dartha Vadera. Obi-Wan za niedługo będzie w magazynie 4 maja, więc May the Fourth be with you. A właściwie May the Force be with you. Jak to tam uważam, nie? A tu jest ciąg dalszy plakatu, więc to jest ten hełm szturmowca, tego czarnego, tego właśnie chyba Tutaj mamy zestaw, więc jeżeli ktoś zbiera zestawy ze Star Warsów, których ja nie zbieram, to taki tutaj jest po prostu jego chyba reklama, powiedzmy informacje o nim. Możecie dać znać w komentarzach, jeśli go macie, czy jest fajny, czy nie. Labirynt, jakaś gra tutaj jest Boba Fett, zadania, komiks powraca i teraz czas na komiks z Mandalorianem oraz Bo-Katan i Grogu. Więc fajnie, że jednak tutaj jednak coś się pojawia. Grogu, który pokazuje nam pracę i to są chyba jacyś Mandalorianie. Najlepsza praca, którą tutaj bym wybrał, to myślę, że ten może się trochę wtłapia w tło, ale wygląda super. No i z tyłu mamy zapowiedź, a właściwie już reklamę magazynu z żołnierzem Klon z 212 Batalionu. Już jego recenzję mogliście widzieć na moim kanale. No a tutaj reklama magazynu Lego Minecraft. Tak on się prezentuje. Również był już dostępny od 9 lutego, więc starszy magazyn, ponieważ mamy już kwiecień. No a z tyłu jeszcze reklama magazynu z Jurassic World z raptorem i pułapką na niego, więc to był magazyn. No a teraz czas na minifigurkę. Minifigurkę otworzę tutaj na nagraniu, żeby nie było problemów, gdyby czegoś brakowało. Wysypujemy tutaj zawartość i główka mi leci. Tutaj dostajemy ten pakiet z tymi elementami, które dajemy do hełmu Bo-Katan i myślę, że wszystko się zgadza, więc czas na omówienie minifigurki. No i rozpoczynamy od nóżek. Są one szare z detalami w kolorze niebieskim i brązowym, trochę elementu srebrnej zbroi. Mamy torsik, również szary, zbroja, pas i niebieskie elementy, tak jak wygląda Bo-Katan. Później mamy jetpack, który wygląda fajnie. Tak on się prezentuje. Później jest główka, która ma dwa nadruki. Jeden taki oto neutralny, ale jednak jakiś mały uśmiech jest. Z drugiej strony zła. Szkoda, że nie dostajemy włosków, ale dostajemy świetny hełm. I nie wiem, czy ten nadruk tak specjalnie jest w dół, jest strasznie zrobiony, czy to jakiś misprint, ale tak on się prezentuje. Hełm super. I minifigurka ogólnie też. Dostałem również ten pakiet, którego jeszcze nie otworzyłem, więc chyba czas najwyższy. Jest on sklejony taśmą, chyba. Więc teraz może słyszycie, jak go otwieram. A właściwie próbuję, bo jest strasznie zaklejony. Ale udało się.
No i dobra, możemy tutaj dać Bo-Katan ten oto element. To coś, co mają niektóre tam hełmy, nie? Tak to może sobie dać. Tą antenkę. Nie wiem, jak to tam nazwać poprawnie, przepraszam. No i dwa blastery, którymi posługuje się Bo-Katan. Więc myślę, że super minifigurka do Wojen Klonów pasuje. Czy do serialu Mandalorian, no to chyba nie bardzo, ponieważ dostaniemy od niej zaktualizowaną wersję. No i co jeszcze znajdziemy w pakiecie tych akcesorii, to taki oto element może być. No i więcej tych takich antenek, więc to są elementy, które tam znajdziemy. No i myślę, że minifigurka całkiem fajna. Każdego z tych elementów dostajemy w ilości razy 4, więc są 4 takie, 4 antenki. No i ogólnie minifigurka wygląda super. Szkoda, że nie dostałem jeszcze włosków na zmianę, żeby bez hełmu Bo-Katan mogła chodzić, bo jak wiemy, ona w tym hełmie jakoś za dużo nie chodzi. No ale dobra, to była minifigurka. No a teraz czas na podsumowanie. Czy poleciłbym zakup tego oto magazynu? Jeśli go nadal nie macie, to zdecydowanie tak. Jest to super opcja na zdobycie fajnej minifigurki Bo-Katan. Jest tutaj również złota karta, więc jeśli ktoś zbiera, no to dostaje tutaj kartę. Magazyn, jak magazyn, myślę, że mało kto go czyta, ale plakat wygląda super z tym Darthem Vaderem oraz Obi-Wanem. No i jak już mówiłem, jeszcze raz powiem, minifigurka Bo-Katan wygląda super. Może nie jest podobna do tej, w sensie jest w jakiś sposób podobna, ale jednak ta zaktualizowana wersja z zestawu z Mandaloriana sezonu trzeciego wygląda lepiej. No ale jeśli nie chcecie tamtej, to tutaj dostajecie taką, która również wygląda super. To by było tyle z tego odcinka. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć!